Witam Państwa bardzo serdecznie, kontynuując temat z poprzedniego odcinka, czyli wina organiczne. Chciałbym Państwu przedstawić dwie etykiety win czerwonych z naszego portfolio właśnie z certyfikatem win organicznych. Pierwszym z nich będzie Gamay Noir z francuskiej winnicy Domaine de Bonaguil. Drugim natomiast hiszpańska winnica Barahonda, mieszcząca się w regionie Yecla. Wino produkowane ze szczepu Monastrell i Merlot. Pierwsze z nich uprawiane w granicach apelacji AOC Cahors, słynące z uprawy Malbeca. Tutaj natomiast znajdziemy 100% Gamay Noir, bardzo popularne w regionie Beaujolais. Ta etykieta, jak przystało na win z certyfikatem organiczności, została stworzona w 100% bez użycia środków chemicznych, bez dodatku siarki i z użyciem naturalnych drożdży. Stworzone zostało za pomocą metody semikarbonicznej lub po polsku półwęglowej, która polega na tym, że fermentacja i maceracja przebiega w szczelnie zamkniętym środowisku CO2, dwutlenku węgla, który pozwala fermentacji zachodzić wewnątrz grona bez wyciskania z niego soku. Stąd też uzyskujemy charakterystyki owoców takich jak malina, wiśnia czy poziomka. Wino klarowne w kolorze przejrzysty fiolet. W nosie dokładnie tak jak wskazuje na to metoda produkcji, czyli landrynkowy, wręcz cukierniczy, przepiękny owoc poziomki, maliny, odrobiny wiśni. W ustach natomiast zaskakująca, wyczuwalna tanina. Spodziewałbym się po Gamay zdecydowanie łagodniejszej taniny. Tutaj natomiast jest ona zdecydowanie bardziej wyczuwalna. Natomiast urzeka mnie w nim pełny, głęboki smak owoców czerwonych, truskawki, maliny, wiśni, poziomki. Wino o świetnie zbalansowanej kwasowości. Jest to naprawdę bardzo ciekawa propozycja win z gatunku organicznych. Przechodząc natomiast do drugiej propozycji, Barahonda, tworzona w regionie Yecla, położonym na południowym zachodzie Hiszpanii. Słynie jako dom szczepu Monastrell z francuskiego Mourvèdre lub znany też pod nazwą Mataro. Z dodatkiem odrobiny Merlot. Jest to wino, które oprócz certyfikatu organiczności posiada też certyfikat wina wegańskiego. No może nie wszyscy z Państwa wiedzą, ale większość win czerwonych klarowana jest białkiem zwierzęcym, często białkiem jaja kurzego. Tutaj natomiast do klarowania i do filtrowania tego wina zostało użyte białko roślin strączkowych. Ale nie miałoby to kompletnie znaczenia, gdyby nie miało to przełożenia na smak, dlatego spróbujmy. Szczep Monastrell daje wina taniczne, mocno alkoholowe, o średniej do nawet mocnej budowy.
W kolorze wino rubinowe z fioletowymi refleksami. Wino z oznaczeniem joven, co z hiszpańskiego znaczy po prostu młode, tworzone i starzone bez kontaktu z dębem. W nosie bardzo dużo ciemnego jeżynowego wręcz owocu, owoców leśnych. Odrobina czarnej porzeczki. W ustach natomiast, mimo wyraźnej, dobrze zaznaczonej taniny, naprawdę Merlot pozwolił temu wino nabrać odrobiny jedwabistości, gładkości w ustach. Bardzo owocowe i mimo bardzo wysokiej zawartości alkoholu, bo aż 15%, alkohol jest tu świetnie ukryty, kompletnie niewyczuwalny. Czuje się tylko przyjemny, czerwony, przeplatany z ciemnym owoc. Naprawdę wspaniałe wino. Z racji rosnącej popularności na wina organiczne serdecznie zachęcam Państwa do zapoznania się z naszą ofertą win czerwonych z certyfikatem Organic. Jest to wspaniała alternatywa dla win tworzonych metodą tradycyjną w dobie, gdzie wszyscy coraz bardziej dbamy o swoje zdrowie. Myślę, że to będzie idealna propozycja dla Państwa. Oczywiście przez cały tydzień oba te wina w specjalnie zrabatowanej cenie na hasło Organic. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków i do zobaczenia.